Cześć, jak się macie, kolekcjoner Panini z tej strony. Dzisiaj sobie zrobimy pojedynek. Dwa razy Iniesta i dwa razy Robben, czyli Paluch. W poprzednich unboxingach, no oni byli jeszcze najlepsi, jeśli chodzi o pojedynki. Zobaczymy, co będzie teraz. O, mamy Hwedesa. Powtórka na wymianę. Jedziemy Robben. Ja, legenda! Legenda! Jest! Oliver Kahn! A już mówiłem w poprzednim filmie, że nic fajnego nie będzie w tym boksie. A tu kurde Oliver Kahn. Wow. Ja, super. Oliver Kahn, legenda. No super. Idealna karta. Zaraz ją dam sobie do folii. Dobra. O kurde. Oliver Kahn. Tak, to jest to. Tak jest, Robben. To mi się podoba. Tak jest. No, a Robben już chyba wygra ten unboxing. Albo jeszcze jedna legenda. Nie, Van Ginkel. Mógłby być Willian, nie mam go Williana. Jakby ktoś miał Williana, piszcie. Proszę, naprawdę piszcie. Ostatnia saszetka. A, tu jest karta specjalna. Weidenfeller. Tak jest. Dobrze. Unboxing wyśmienity. Mamy legendę.